To jest Wielki Podcast Maturalny, Twoje źródło wiedzy o maturze. Darmowe notatki do matury wysyłamy w każdy poniedziałek o godzinie dziewiętnastej. Zapisz się bezpłatnie na w w w kropka wielka powtórka maturalna kropka p l ukośnik podcast.
A dziś o co mogą zapytać Cię egzaminatorzy na maturze ustnej? Jak wygląda ta rozmowa? Na czym polega? O tym już za chwilę. Egzamin ustny z języka polskiego obowiązkowo zdają wszyscy maturzyści. Zestaw z pytaniami, który wylosujesz, składa się z dwóch części. Z zadania dotyczącego lektury obowiązkowej, czyli pytanie jawne, oraz zadania związanego z literaturą, kulturą bądź językiem i to pytania niejawne. Rozmowa z komisją to zdecydowanie najprzyjemniejszy moment egzaminu. Kiedy już wygłosisz swoją wypowiedź dotyczącą wylosowanych tematów, rozpoczynasz rozmowę na temat związany z Twoim wystąpieniem. Zatem ta rozmowa może dotyczyć utworu literackiego albo tekstu kultury, w tym również materiału ikonicznego dołączonego do polecenia w zadaniu drugim. Może dotyczyć treści utworów literackich i tekstów kultury przywołanych przez Ciebie w Twojej wypowiedzi, czyli po prostu tych zagadnień określonych w poleceniach do tematów, które rozwijałeś. No, może to dotyczyć obu zadań, może dotyczyć jednego zadania. W trakcie rozmowy odpowiadasz na pytania, odnosisz się do zagadnienia przedstawionego przez komisję, łącznie do trzech pytań. Pamiętaj, jak wskazano w informatorze, zadawane przez komisję pytania nie mogą dotyczyć szczegółów faktograficznych dotyczących lektury obowiązkowej czy omówionych przez ciebie tekstów kultury. Rozmowa nie może zostać sprowadzona do takiego odpytywania z lektury, więc nie należy się tego bać. Tu jeszcze ważna uwaga. Co najmniej jedno z pytań w rozmowie, czy to do zadania pierwszego, czy do zadania drugiego, będzie musiało dotyczyć Twojej indywidualnej refleksji związanej z omawianym problemem. To znaczy pytanie zostanie sformułowane w taki sposób, aby umożliwić Ci odniesienie się do zadania z własnej perspektywy, przedstawienie własnego stanowiska, własnych przemyśleń dotyczących na przykład sytuacji bohatera literackiego, czy jego losów, postaw, systemu wartości, Problematyki tekstu kultury, o którym mówiłeś, znaczeń wpisanych w ten tekst kultury, postaw moralnych, ocen etycznych bohaterów, o których mówiłeś, czy zjawisk językowych, jeżeli będzie to temat językowy. Wszystko to w odniesieniu do Twoich własnych doświadczeń. Czyli na przykład, jak Ty oceniasz ryzykowne decyzje któregoś tam bohatera, jak z Twojej perspektywy to wygląda, uzasadnij swoje stanowisko, albo która postawa bohatera jest Ci bliższa, czy która z postaw bohaterów jest Ci bliższa, uzasadnij swoją odpowiedź, albo jak z Twojej perspektywy oceniasz na przykład wybór bohatera. Twoja wypowiedź podczas rozmowy oceniana jest ze względu na to, czy jest ona na temat, czy jest merytorycznie poprawna, czy w odpowiedni sposób formułujesz swoje sądy, czy nie ma błędu kardynalnego i czy zachowałeś formy grzecznościowe, czyli czy twoja wypowiedź jest zgodna z etykietą językową. Odpowiadaj swobodnie, nie bój się, że coś wypadnie niezbyt dobrze. Drobne usterki w twojej wypowiedzi mogą się zdarzyć, tym się nie zamartwiaj. Potknięcia to rzecz ludzka. Tyle dzisiaj. Do usłyszenia w kolejnej odsłonie podcastu, na który serdecznie Was zapraszam.